Cezary Żak chyba nie przewidział, że jego ostatni wypad na Mazury zakończy się aż takim skandalem. Wszystko z powodu tego, co uwieczniono na zdjęciach spod jego domu. Aktor postanowił bowiem pozbyć się zalegających rzeczy i uznał, że wszystko może puścić z dymem. Z obserwacji świadka wynika i widać to również na zdjęciach, że do ognia wrzucał folię, styropian, kartony i pozostałe śmieci, które chciał uprzątnąć na swojej posesji. A jego małżonka, która nagradzana była za ekologiczny tryb życia, wszystkiemu przyglądała się siedząc na tarasie, oburzał się Super Express. Problem polegał na tym, że wiele z tych przedmiotów zrobionych było z tworzyw sztucznych. Takich przedmiotów nie wolno palić, bo uwalniają się liczne szkodliwe i rakotwórcze substancje. Gdy zdjęcia Żaka opublikowały tabloidy, zrobił się spory skandal. Aktor musiał mierzyć się z negatywnymi i karcącymi go komentarzami. W końcu postanowił przeprosić, choć zrobił to w dość osobliwy sposób, dlatego wielu nie uwierzyło w szczerość jego intencji. Który z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. A wszystkich tych z państwa, którzy czują się oburzeni i zniesmaczeni moim karygodnym zachowaniem, bardzo przepraszam, napisał aktor. Niespodziewanie zareagował też wiceminister klimatu i środowiska Jacek Ozdoba. Polityk oznajmił, że zgłosił sprawę właściwym organom. Szybko okazało się, że nie był to jedynie twitterowy straszak i faktycznie do Komendy Wojewódzkiej w Olsztynie wpłynęło właśnie zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa. Do Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie wpłynęło zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia wykroczenia polegającego na naruszeniu przepisów ustawy o odpadach dotyczących termicznego przekształcania odpadów. Okoliczności tego zdarzenia zostaną wyjaśnione przez policjantów jednostki właściwej dla miejsca, w którym miało dojść do popełnienia wykroczenia, potwierdza w rozmowie z Super Expressem oficer prasowy olsztyńskiej policji. Planowane jest już przesłuchanie aktora, który może mieć z tego powodu spore problemy. Grozi mu areszt albo spora grzywna. Na podstawie ustaleń z czynności wyjaśniających podjęte zostaną dalsze decyzje dotyczące m.in. wszczęcia postępowania w tej sprawie i wezwania do złożenia wyjaśnień osób wskazanych w zawiadomieniu. Zgodnie z treścią ustawy każdy, kto wbrew przepisom przekształca odpady poza spalarnią odpadów, podlega karze aresztu albo grzywny, tłumaczy rzecznik policji.